Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Dusiciel 23, a dzisiaj ze mną jest
Lila XD. O tak, przed chwilą sobie biegaliśmy. Na moim kanale zobaczycie filmik, jak Dusiciel mnie trenował do biegania, ponieważ będę sobie urządzała taki konkurs, że będę sobie biegała z różnymi innymi pieskami, bo tam mam kilka kolegów i koleżanek i będziemy sobie biegać. I ja tutaj z Dusicielem trenowałam na moim kanale. A dzisiaj będziemy taki luźny vloczek robić. I jakie tutaj rzeczy są aktualnie i jakie jeszcze będą na działce. Także Dusiciel, zaczynajmy.
Okej, ludziska, to już widzieliście. Widzieliście też huśtawkę, trampolinę i namiot. A teraz coś nowego. Tą huśtawkę chyba nie widzieliście jej jeszcze nigdy. Ale tak, jest tutaj taka huśtawka. Można sobie tak usiąść i się pohuśtać. Tutaj na huśtaweczce fajnie jest. Taka ogromna na kilka osób. I to jest fajne. Bo tutaj no taki mały domek, no. I co my tu mamy? Tutaj jest tego worka, kurde, mi wleciała osa właśnie w głowę. <laughs> Tak dosłownie, tak bum we mnie, tak bum. Mamy ten worek. Co ty tam, Lila, szukasz?
Nie wiem, coś tutaj pachnie dziwnie.
No, mamy ten worek, mamy tu drugi worek, trzeci worek. Mamy tutaj leżaczki. Które są zarąbiste. Można sobie tak leżeć. O, i tutaj są takie lampiony. Ten mi się najbardziej podoba, ten niebieski. Są jeszcze takie. To jeszcze żółty. Jest taki stoliczek, tutaj jest takie, żeby się opalać. Jest takie psik, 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 psik. I tu się można chlapać. Tutaj mamy tackę na jedzenie chyba i lampę. Tu mamy drugi leżak. No, także, no, fajnie. Lila, teraz ty coś pokażesz. Chodźmy. Pokażesz nam coś.
Dobrze, ludziska. Także tutaj się również zmieniła ta huśtawka. Tutaj tej huśtawki nigdy jeszcze nie było. Nigdy jej jeszcze nie było. Patrzcie, jaka fajna. Mamy podusie nawet tutaj. Są też inne podusie do siedzenia. No, także fajnie jest. Zdejmijmy stąd teraz. No. I takie fajne rzeczy.
Dobra, czy coś jeszcze tutaj się nowego pokazało? W domku nie ma co pokazywać w sumie. I tak. Mamy tutaj takie coś, te stopy. I te stopy Będą tutaj zamiast tego chodnika. I wszędzie te będą te stopy. Tak będzie się chodziło po tych stopach. I będzie fajnie. Lila?
Tak, i jeszcze będzie tutaj wysypane kamyczkami. Tutaj będą te stopy. Będzie wysypane kamyczkami, więc będzie fajnie. Taki tutaj filmik o tym, co się pojawiło na działce i co będzie się pojawiać w najbliższym czasie. Nie będzie, jeszcze wam coś powiem. Jeszcze biegniemy. Hupa, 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 hupa. O, także tutaj nie będzie tych drzew. Tego, tego, tego i tego. Nie będzie tych drzew, bo tutaj przeszkadzają te igły. O, te igły, te igły tutaj spadają wszędzie, do basenu, na huśtawkę, na tą huśtawkę i my po prostu mamy tego dość. I będzie tutaj zmienione tak, że nie będzie tych drzew. No i co? Dusiciel?
Jeśli wam się podobał odcinek, taki vlogasek o tym, co będzie się pojawiało na działce i co jest, strzelcie łapę w górę, strzelcie subika, wbijcie na kanał Lilki, bo tam też nagraliśmy wspólny filmik razem. No i co? Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć!
Siema!